Czy świadome śnienie jest bezpieczne? To pytanie zadaje sobie wiele osób zaczynających przygodę z oneironautyką. W tym materiale łączę zalecenia praktyczne z książki Marka Kopydłowskiego z aktualną wiedzą naukową o śnie REM, mechanizmach świadomego snu i potencjalnych ryzykach. Świadomy sen to stan, w którym podczas snu uświadamiamy sobie, że śnimy. Często towarzyszy temu możliwość wpływania na treść lub przebieg snu. Zjawisko to najczęściej występuje w fazie REM, co potwierdzono w laboratoriach snu sygnałami ruchów gałek ocznych i zapisem EEG. Co mówi nauka o bezpieczeństwie? Podczas fazy REM większość szkieletowych mięśni jest fizjologicznie wyłączona przez mechanizmy pnia mózgu. To ogranicza wykonywanie gwałtownych ruchów i chroni ciało. Wyjątkiem jest rzadkie zaburzenie zachowania w REM, w którym dochodzi do odgrywania snów. Świadome sny replikowano eksperymentalnie. Badani sygnalizują moment uświadomienia snu sekwencjami ruchów oczu, a badania pokazują wzmożoną aktywność obszarów czołowo-ciemieniowych w porównaniu z typowym REM. Sam fakt, że sen jest świadomy, nie zmienia podstawowej fizjologii REM. Organizm nadal odpoczywa, natomiast metody indukcji oparte na przerywaniu snu mogą pogarszać ciągłość snu i powodować senność dzienną, jeśli stosuje się je zbyt często lub kosztem zalecanej długości snu. Dla kogo to jest bezpieczne? U zdrowych dorosłych z prawidłową higieną snu i bez obciążeń psychiatrycznych praktyka świadomego śnienia jest na ogół bezpieczna. Jeśli masz chorobę serca lub lekarz zalecił unikanie stresu i wysiłku, zachowaj te zalecenia także podczas praktyk świadomego śnienia. Silne emocje w snach mogą przejściowo zwiększać tętno i ciśnienie. Jeżeli jesteś w trakcie leczenia psychiatrycznego, skonsultuj zamiar praktykowania świadomego śnienia z lekarzem prowadzącym i postępuj zgodnie z jego zaleceniami. A jakie są mity? We śnie nie czuje się bólu. Ból w snach jest rzadszy niż na jawie, ale jednak możliwy. Sam w sobie nie szkodzi ciału, jednak może być nieprzyjemny emocjonalnie. Drugi mit to śmierć we śnie ma konsekwencje fizyczne. Treść snu nie przenosi się bezpośrednio na ciało. Konsekwencją może być wybudzenie lub silne pobudzenie autonomiczne u osób wrażliwych.
Trzeci mit to świadome sny zawsze poprawiają odpoczynek. Nie zawsze. Jeśli osiągasz świadomy sen kosztem snu lub często się wybudzasz, możesz czuć się bardziej zmęczony. A jakie są realne ryzyka i jak im przeciwdziałać? Ogranicz techniki wymagające wybudzeń do 2 razy w tygodniu. Priorytetem jest stały rytm dobowy i od 7 do 9 godzin snu. Paraliż przysenny i fałszywe przebudzenia to zjawisko na granicy snu i jawy. Są przejściowe i nieszkodliwe, ale mogą być niepokojące. Pomaga spokojny oddech, skupienie wzroku na stałym punkcie i zaakceptowanie, że epizod minie. Nasilenie koszmarów u niektórych osób bywa przejściowe na początku praktyki. Jeśli koszmary się nasilają, zrób przerwę i rozważ techniki pracy z koszmarami, np. trening wyobrażeniowy, świadomy sen bywa też stosowany terapeutycznie, ale efekty są zróżnicowane. Jeśli śpisz więcej niż potrzebujesz, zaniedbujesz obowiązki lub myślisz o snach przez większość dnia, zaplanuj przerwę i uporządkuj priorytety na jawie. Początkujący mogą czasem mylić treść snów ze zdarzeniami z dnia. Dziennik snów i krótkie poranne oznaczenia sen-jawa pomagają rozdzielić wspomnienia. A kiedy przerwać? Jeśli w stanie czuwania pojawiają się wyraźne luki pamięci lub dezorientacja co do miejsca i czasu, poczucie nierealności świata, widzenie siebie z zewnątrz, trudność w rozpoznawaniu znajomych miejsc lub ludzi, wrażenie, że możesz wejść do filmu lub programu telewizyjnego, ignorowanie silnego bólu czy sygnałów ostrzegawczych z ciała. Przerwij praktykę i skonsultuj się z psychologiem lub psychiatrą. Osoby z rozpoznaną psychozą, zaburzeniami schizoafektywnymi lub aktywną manią nie powinny praktykować bez nadzoru klinicznego. Jakie są zasady bezpiecznej praktyki? Są to na pewno stałe godziny snu, ciemne i ciche środowisko. Stosowanie technik łagodnych w pierwszej kolejności, np. prowadzenie dziennika snów, testów rzeczywistości, również autosugestia, oszczędne stosowanie technik z wybudzeniami. Po przebudzeniu krótko nazwij doświadczenie, np. to był tylko sen. Jeśli pojawi się przewlekła senność, drażliwość, spadek koncentracji lub nasilony lęk, zrób przerwę. W ciężkiej bezsenności, depresji z ryzykiem samobójczym, aktywnej psychozie lub nieustabilizowanej chorobie afektywnej dwubiegunowej unikaj świadomego śnienia lub praktykuj tylko za zgodą lekarza. Efekt oczekiwania wpływa na treść snów. Jeżeli chcesz ograniczyć świadome śnienie, połóż się z intencją snu zwykłego i zrezygnuj z technik indukcji.
Podsumowując, świadome śnienie jest na ogół bezpieczne dla zdrowych dorosłych, jeśli praktykujesz je z poszanowaniem higieny snu i własnych granic. Zagrożenia wynikają najczęściej nie z samego zjawiska, lecz z przeciążających technik, niedoboru snu oraz z indywidualnych uwarunkowań zdrowotnych. Jeśli pojawią się czerwone flagi, przerwij praktykę. W większości przypadków rozsądek, regularny sen i stopniowe podejście wystarczają, by czerpać ze świadomego śnienia korzyści bez szkody dla zdrowia.